Piszesz, opowiadasz, a może prezentujesz. Chcesz robić to lepiej? Zobacz, jakie porady przygotował dla Ciebie Pixar. W końcu jak uczyć się, no to od najlepszych. Mam dla Ciebie jedną dużą i pięć mniejszych porad ze stajni Pixara. Wszystkie są ze świata bajek, ale mają swoje przełożenie na prezentację opowieści, które możemy zastosować w biznesie, w edukacji, czy gdziekolwiek ich potrzebujesz. Zacznijmy od tej dużej porady, czyli od struktury sześciu kroków Pixara. Wieść gminna niesie, że jeżeli jakiś pomysł trafia na deski kreślarskie tej wytwórni, to najpierw właśnie jest sprawdzany pod kątem tego, czy pasuje do sześciu kroków, do tej uniwersalnej struktury, na której Pixar buduje swoje bajki. Zacznijmy od dużej porady, czyli od sześciu kroków Pixara. To jest struktura, na bazie której oni budują, projektują wszystkie swoje opowieści, swoje bajki. I to jest struktura, którą ty możesz wziąć do swoich narracji. Jak ona wygląda? Jak sama nazwa wskazuje, ma sześć kroków, a w zasadzie sześć początków zdań, czyli w takim minimalistycznym podejściu możemy stworzyć sześciozdaniową historię. Oczywiście każdy z kawałków, każdy z tych początków zdań możemy bardziej rozbudować. Co tam mamy po kolei? Był sobie, to jest początek pierwszego zdania, czyli wprowadzenie bohatera na scenę. Każdego dnia to jest zarysowanie jego codziennego życia, jego rutyny, jego normalności. Aż pewnego dnia, kluczowy moment historii, coś się przewraca do góry nogami, coś się zaczyna dziać inaczej, akcja się nakręca. I z tego powodu, to jest początek czwartego zdania, no ponieważ coś się w życiu bohatera przewróciło do góry nogami, no to coś on z tym robi. Aż wreszcie piąte zdanie, czyli dochodzimy do punktu kulminacyjnego i odtąd początek szóstego zdania, czyli odtąd żyli długo i szczęśliwie, jeżeli mówimy o bajkach. Zobaczmy to na przykładzie. A skoro mówimy o Pixarze, to weźmy sobie moje ukochane Potwory i spółka. Był sobie Mike i Sally. Każdego dnia wstawali rano, jechali do roboty, żeby straszyć dzieciaki, bo w ten sposób było zasilane miasto potworów. No, pracowali jak każdy z nas. Aż wreszcie coś się wydarzyło. A dokładnie dziecko ze świata ludzkiego przedostało się do świata potworów. Drobne zaniedbanie, potężna komplikacja. Z tego powodu Mike i Sally podejmują szereg kroków, szereg prób, żeby pozbyć się dziecka, wypchnąć się z powrotem do świata dzieci, no i jeszcze nie zostać zdemaskowanymi u siebie, w swoim świecie. Aż wreszcie odkrywają, że jak dziecko się śmieje, a nie krzyczy ze strachu, to to wytwarza dużo więcej energii. I odtąd dalej potwory udają się do świata dzieci, ale nie po to, żeby je straszyć we śnie, a po to, żeby je bawić, bo dzięki temu jest dużo więcej energii, co całkiem niegłupie w dobie kryzysu energetycznego. A teraz zobaczmy tą samą strukturę, ale w naszym, realnym, mniej bajkowym świecie. Wyobraź sobie sytuację, że potrzebujesz historii na zmierzenie się z obiekcjami klienta, jakiegokolwiek.
Oczywiście możesz to zrobić w taki sposób, że on ci mówi, że coś jest, nie wiem, za drogie, albo coś jest nieefektywne, albo coś za długo trwa, a ty zasypujesz go masą argumentów, że nie, jest dokładnie odwrotnie. To trochę tak, jakbyście się zaczęli przepychać. I oczywiście, jeżeli masz mocne argumenty, masz umiejętności, no to przepchniesz. Tylko po pierwsze, przepychanie to nie jest budowanie relacji, a po drugie, przepychanie męczy. Ja robię to chwilę, a już czuję napięcie w barkach. Jak zatem zrezygnować z tego zmęczenia, zrezygnować z tego, tej zadry w relacji, a jednak pokazać klientowi, że może jest inna perspektywa? No, z pomocą przychodzi struktura Pixara, bo można klientowi opowiedzieć losy jakiegoś innego klienta. Czyli był sobie jakiś inny klient, Marek z Poznania. Każdego dnia miał dokładnie takie same obiekcje jak ty, drogi kliencie. Też nie chciał skorzystać z tej usługi, ponieważ obawiał się, że ona jest niesolidna, że więcej na niej straci niż zyska. Aż pewnego dnia wydarzyło się coś w jego życiu, w jego biznesie, co wystawiło tą jego obiekcję na próbę. Nie wiem, nie chciał ponosić kosztów ubezpieczenia, no i niestety coś się przydarzyło, co go wyeliminowało z pracy, no i żałował, że nie ma tego ubezpieczenia. Z tego powodu no, zmienił zdanie, otworzył się na ten produkt, na tą usługę. I odtąd jest jej szczęśliwym posiadaczem i czerpie z niej korzyści. To jest dokładnie ta sama struktura, dokładnie te same początki zdań i może to pomóc w budowaniu bajki dla dzieci, może to pomóc w budowaniu historii do edukacyjnej prezentacji, a może ci się przydać jako na przykład element rozmowy sprzedażowej w momencie pracy z obiekcjami klienta. No to jak już mamy strukturę, czyli pomysł na scenariusz historii, no to teraz skorzystajmy jeszcze z takich mniejszych porad pixarowskich, które nam pomogą uczynić te historie lepszymi, bardziej angażującymi, skuteczniejszymi. A na początku pozwolą nam na to, żeby te historie w ogóle były oryginalne. Bo pierwsza porada, o której chcę ci powiedzieć, brzmi: jak masz pierwszy pomysł na historię, super, wyrzuć go do kosza. Jak masz drugi pomysł na tą samą historię, rewelacja, wyrzuć do kosza. Trzeci, czwarty, do kosza. Piąty, to może być to. Oczywiście te liczby jeden, drugi, trzeci, czwarty pomysł są przykładami. Natomiast co nam mówi ta porada? Że nie warto łapać się na pierwszy pomysł. Dlaczego? Dlatego, że nasz umysł jest leniwy. Fachowo mówimy, że lubi przebywać w stanie łatwości poznawczej, oszczędzać energię. W związku z czym jak ma już pierwszy pomysł, to nie chce mu się wymyślać kolejnych. A ten pierwszy pomysł najczęściej jest odtwórczy. Mózg nie wymyśla czegoś nowego, tylko odtwarza coś, co już widział, słyszał. I giniemy w masie podobnych historii. Natomiast jak zrezygnujemy z tego pierwszego pomysłu, wyrzucimy go do kosza, damy sobie czas na pokombinowanie dalej, to drugi, trzeci, czwarty pomysł wreszcie zaczynają być oryginalne, wyjątkowe. A tego przecież w historiach szukamy. No dobra, ale co wtedy, jak mamy te pomysły, wyrzucamy je do kosza i cały czas nie mamy poczucia, że jakiś jest wartościowy? No tu z pomocą przychodzi nam druga z małych porad pixarowskich, która mówi, że jak nie masz pomysłu na historię, to weź bohatera z jego naturalnego środowiska i przerzuć go w zupełnie inne miejsce. A historia zacznie układać się sama.
Zobacz, to bardzo ładnie widać w bajce Gdzie jest Nemo. Tam jest to wprost literalnie pokazane. Cała przygoda zaczyna się, kiedy ojciec Nemo rusza w poszukiwaniu swojego syna, ale rusza w zupełnie inny świat. Nie jest w ukwiale, który znał jak własną kieszeń, tylko wypływa na wielki ocean. I fakt, że jest w innym środowisku, implikuje tysiące zdarzeń. No i rybkę Dory, która nie wiadomo, czy pomaga, czy przeszkadza. Ta historia zaczyna budować się sama. Ten ukwiał i ten wielki ocean może też występować w naszym, realnym świecie. To może być na przykład historia o tym, jak z jakiegoś powodu, jakiego to się zaraz domyślisz, zrezygnowaliśmy z pracy stacjonarnej i musieliśmy zacząć pracować online. Wszyscy wiedzieliśmy, jaki jest nasz ukwiał, czyli jak wygląda praca stacjonarna. Na przykład handlowcy wiedzieli, jak rozmawiać z klientami, kiedy mają klientów przy stole, kiedy mogą podać rękę, kiedy widzą reakcję, kiedy mogą podsunąć w odpowiednim momencie umowę. Nagle to wszystko stało się odmienne, inne, dalekie, jak wielki ocean. I sam fakt naszego przejścia z pracy offline do online'u zaczął implikować tysiące zdarzeń. I te tysiące zdarzeń to jest gotowy pomysł na historię. Trzecia z małych porad związana z tym wielkim oceanem, czyli z tym nieznanym. Przypomnij sobie dowolną bajkę, dowolny film albo dowolną książkę. W których momentach najbardziej kibicowałaś, kibicowałeś bohaterowi? Czy wtedy, kiedy odnosił sukces? Czy wtedy, kiedy nie udawało mu się, ale się nie poddawał, wstawał i brnął dalej? Żebyśmy mogli kibicować jakiemuś bohaterowi, żeby chciało nam się słuchać jego historii, ten bohater nie może być idealny. On musi mieć swoje perypetie, swoje potknięcia, bo tylko wtedy jego historia jest warta tego, żebyśmy zawiesili na niej oko albo ucho. I zobacz, to jest dokładnie w bajce o Nemo. No gdyby ojciec Nemo wypłynął z ukwiału i momentalnie go znalazł za rogiem, to nie byłoby historii. Nawet jakby nam pokazano piękne obrazki tego oceanu. Natomiast fakt, że on próbował, nie udawało mu się, różne prądy, różne inne stworzenia, wspomniana rybka Dory, która raz pomagała, raz przeszkadzała. To wszystko powodowało, że ta historia miała dynamikę, a nam się chciało kibicować tatusiowi, żeby znalazł swojego syna. No i zobacz, ten sam mechanizm możesz wykorzystać na przykład tworząc historię swojej kariery. Oczywiście możesz opowiedzieć o samych sukcesach, tylko ta historia będzie jak kiepska reklama z lat dziewięćdziesiątych. Natomiast jeżeli opowiesz, że mierzyłeś, mierzyłaś się z nowymi wyzwaniami i to ci pokazywało, że czegoś jeszcze nie wiesz, nie umiesz i zamiast zrezygnować, znajdowałeś metodę, znajdowałaś metodę, uczyłaś się, uczyłeś i rozwijałaś, rozwijałeś, to to jest właśnie ta historia, w której my kibicujemy bohaterowi. Mało tego, w ten sposób pokazujesz, jak podchodzisz do wyzwań. A to może być całkiem fajny atut podczas rozmowy, na przykład jak się rekrutujesz do jakiejś firmy. Masz już historię zbudowaną o strukturę pixarowską, masz już ten ocean, bohater ma perypetie. No to teraz podszlifujmy to jeszcze i skorzystajmy z czwartej porady Pixara, która mówi, że nie mów słuchaczowi albo nie pisz czytelnikowi, że dwa plus dwa to cztery. Powiedz albo napisz dwa plus dwa.
I daj im policzyć. Krótko mówiąc, nie kładź wszystkiego na tacy. Zostaw pewne rzeczy w domyśle, żeby odbiorca się wciągnął. Bo te dwa plus dwa są dla jego mózgu zagadką. On chce znaleźć odpowiedź. I wtedy się angażuje, szuka, rozwiązuje. Zresztą, jeżeli czytasz kryminały albo oglądasz, to znasz ten mechanizm doskonale. Dobrzy autorzy historii kryminalnych rozrzucają nam małe okruszki. Po co? Po to, żebyśmy zaczęli łączyć kropki, dodawać, bo dzięki temu wciągamy się w historię. I to jest właśnie to zostawienie dwa plus dwa bez odpowiedzi, że to jest cztery. Przepięknie to widać na mojej ukochanej postaci z bajek. Tak, wiem, to nie jest postać z Pixara, mam nadzieję, że mi to wybaczysz. A mówię o ośle ze Shreka. Osioł jest absolutnym geniuszem, jest mędrcem, jest motywatorem, który pcha Shreka do działania. Chociaż na początku, jak autorzy tej historii nam go pokazują, to jawi się jako błazen, ktoś, kto po prostu ma nam dawać rozrywkę. Ale zobacz, bez osła Shrek by nie osiągnął swego, nie dotarłby do Lorda Farquaada i nie pozbyłby się baśniowych stworzeń ze swojego bagna. A poza tym bez osła Shrek mógłby nie zdobyć Fiony, bo to osioł podzielił się z nim najważniejszą prawdą życiową przed pierwszą randką.
O, rany. No i właśnie o to chodzi. I daruj, że to mówię, ale jak to nie wystarczy, położysz ich samym oddechem. Naprawdę, stary, zainwestuj w tiktaki, bo ci jedzie.
A jak działa dwa plus dwa, które nie równa się cztery, tylko jest w domyśle w tych poważnych prezentacjach, a nie bajkach? Wróćmy do Marka z Poznania, tego, którym budowaliśmy sobie historię w oparciu o strukturę pixarowską. Zobacz, ja mogę powiedzieć, że ten Marek z Poznania już teraz wie, że warto mieć ubezpieczenie i dzięki temu czuje się dobrze. To jest taka domknięta puenta, taka bajkowa. To i czuje się dobrze jest ekwiwalentem żyli długo i szczęśliwie. Tylko to jest takie wciskanie komuś na siłę do głowy rozwiązania. A większość ludzi dorosłych nie lubi, jak ktoś im mówi, jak mają żyć. Więc zamiast tego można tą historię urwać krok wcześniej. Po prostu powiedzieć, że Marek zrozumiał, że to, to, to ubezpieczenie by mu się przydało. I tyle. Tu postawić kropkę. Niech sobie słuchacze dodadzą dwa do dwóch. Aha, mam obiekcję przed produktem. Okej, Marek też miał, no nie wyszedł na tym naj-, najlepiej, to może jednak się na nie zdecyduje. I zobacz, jeżeli słuchacz sam dojdzie do tego, to może się na nie zdecyduje, to to jest jego własna decyzja, a nie taka, którą ktoś mu nachalnie wkłada do głowy. Jeżeli to jest jego decyzja, to on ma dużo większą motywację, żeby ją wcielić w życie. Piąta mała porada Pixara, którą chcę się z tobą podzielić, brzmi: pozwól sobie opowiedzieć historię.
Dla mnie to znaczy dwie rzeczy. Po pierwsze, uwierz, że masz historię wartą opowiedzenia. I każdy ją ma. Jestem o tym głęboko przekonany, a pracuję z historiami od ponad dwudziestu lat. Spotkałem wiele osób, które zaczynały od tego, że ja nie mam nic ciekawego do opowiedzenia. A jak troszkę pogrzebały, nie wiem, w życiu zawodowym, w życiu prywatnym, a może w swoim hobby, pasji, to znajdowało wiele, wiele rzeczy, wiele, wiele historii, które naprawdę warte były tego, żeby ujrzały światło dzienne. I stawały się one inspiracjami do fajnych prezentacji, fajnych artykułów na bloga, bo jakkolwiek można je wykorzystać. Więc pierwsza rzecz, uwierz w to, że masz historię wartą opowiedzenia. I druga rzecz, jeżeli już się zdecydujesz tą historię opowiedzieć, to opowiedz ją na sto procent, nie na pół gwizdka. Co mam na myśli? Jeżeli będziesz opowiadał o swoich perypetiach, o tym, że się czegoś bałaś, bałeś, to niech to brzmi, niech ten strach tam się jawi w twoim głosie. Jeżeli byłaś, byłeś podekscytowany, to niech to będzie słychać. Wkurzony, no to niech będzie wkurzenie. Czyli pozwól sobie opowiedzieć pełną, plastyczną, wysyconą emocjami historię. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ty wkładasz w swoją historię emocje, to twoi słuchacze, twoi odbiorcy współodczuwają te emocje. A jak się pojawiają emocje, to jest dużo lepsze zapamiętywanie. A przecież po to opowiadamy, żeby ludzie pamiętali nasze historie. Życzę tobie i sobie, żeby nasze historie tak wciągały jak pixarowskie bajki. I możemy sobie to ułatwić. Wystarczy, że zastosujemy kilka pixarowskich porad. Pierwsza rzecz, pamiętaj o strukturze Pixara. Sześć kroków, jak zbudować dobrą historię. Pamiętaj, że jak masz pierwszy pomysł na historię, to nie daj się zwieść, że on od razu jest najlepszy. Wyrzuć go do kosza, daj sobie czas, znajdziesz jakiś oryginalniejszy. A jak ten pomysł nie przychodzi, no to po prostu wymyśl jakiegoś bohatera, zabierz go z naturalnego środowiska i wrzuć gdzie indziej. Historia zacznie budować się sama. Jakkolwiek by się nie budowała, pamiętaj, że ludzie wciągają się w historię, kiedy bohater ma perypetie. Nie wszystko od razu mu się udaje. Potyka się i podnosi. Wtedy chcemy mu kibicować. No i z takich małych rzeczy, które doszlifowują historię. Nie mów, że dwa plus dwa równa się cztery, tylko daj odbiorcom samemu to policzyć, czyli zostaw pewne niedomówienia, żeby ich wciągnąć we współkreowanie twojej historii. No i na koniec. Każdy ma historię wartą opowiedzenia i warto sobie na to pozwolić, bo te nasze autentyczne historie opowiadane z brzucha, wysycone emocjami, robią najlepszą robotę.